Witam serdecznie w imieniu Gminy Nowy Tomyśl oraz Nowotomyskiego Ośrodka Kultury w Dniu Flagi. Nowy Tomyśl biało-czerwony. Dzisiaj jesteśmy tutaj na Placu Niepodległości. Spotykamy się w poniedziałek, w piękne przedpołudnie. Jest słonecznie, a to jest święto radosne. Pamiętajcie o tym.
2 maja, czyli Dzień Flagi, czyli działo się w Nowym Tomyślu. Było biało-czerwono. Spotkaliśmy się o godzinie 11, by wspólnie namalować piękną biało-czerwoną flagę, by przeprowadzić warsztaty, podczas których można było wykonać wiklinowe formy, flagietki, rozety dekoracyjne. Po prostu zależało nam na tym, by dzisiaj właśnie Nowy Tomyśl był bardzo biało-czerwony. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym w ten wspaniały dzień, współtworzenie tego wydarzenia. Przede wszystkim nowotomyskim plecionkarzom, harcerzom, pracownikom Ośrodka Kultury, gminie Nowy Tomyśl, która ufundowała flagi, bo wręczono ponad 50 flag tym, którzy przynieśli ze sobą drzewce. Jak Państwo słyszycie, jest z nami również Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia z Nowego Tomyśla. Na nich również możemy liczyć podczas takich akcji. Jeszcze raz dziękujemy mieszkańcom. Było Was naprawdę wielu. Efektem tego jest wspaniałe zdjęcie, które niedługo zobaczycie. Bardzo Wam dziękujemy.
Witam serdecznie. Dzisiaj obchodzimy Dzień Flagi. Tutaj jako Stowarzyszenie Przyjaciół Nowotomyskiej Wikliny drugi rok z rzędu zaproponowaliśmy flagi wiklinowe. Jak widać, jest bardzo duże zainteresowanie. Bardzo wiele osób sobie wyplotło swoją flagę z wikliny, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. No i ogólnie dzisiaj bardzo nam pogoda dopisuje, jest mnóstwo ludzi, także bardzo się cieszymy.